Cześć, witam Was z Barcelony, z targów M W C MyApple, Krystian Kozerawski.
I Paweł Okopień w sześćdziesiątym odcinku MyApple Daily.
Na początek, jak zwykle, podziękowania dla sponsorów firm, które pomogły nam w tym, w tej ekspedycji do Barcelony. Podziękowania dla I N G Banku Śląskiego, dla firmy Intel i dla firmy I K Multimedia, producentowi świetnych akcesoriów muzycznych i między innymi tego mikrofonu iRig. E, Pawle, co dzisiaj ciekawego widziałeś na targach?
No, ja nie jestem jakimś fanem smartfonów, zwłaszcza tych z Androidem, dlatego mi się najbardziej spodobało stoisko Intela. Tutaj jest oprócz stoiska zwykłego Intela, jest także stoisko Intela z Intel Software, na którym firma prezentuje różne rozwiązania, jak program-, programujesz swoje chipy, na przykład dla internetu rzeczy. Mamy rozwiązanie na przykład z-, związane z o-, podlewaniem ogrodu. Więc są takie fajne do-, dodatki, które będą przyszłością internetu i przyszłością naszego życia codziennego.
Ja y, przyznam się szczerze, że bardzo ciekawie prezentuje się pawilon y, Izraela. Y, sto czterdzieści startupów, głównie związanych z branżą mobilną, z aplikacjami y, zarówno na iOS-a, jak i Androida, ale także aplikacjami bardziej backendowymi. Bardzo ciekawe rozwiązania różnego rodzaju, które nam by wydać się mogły zupełnie niepotrzebne w formie na przykład aplikacji na smartfona, bo jedna z firm oferuje rozwiązanie polegające na tym, że analiza głosu pod kątem rozpoznawania nastroju użytkownika. I aplikacja dla iPhone'a czy dla Androida wydawałaby się zupełnie niepotrzebna, ale ta firma akurat stosuje to, w, sprzedaje to do różnego rodzaju call center, gdzie dzwoniący na przykład z jakimiś <laughs> pretensjami, jego głos jest analizowany i już rozpoznawane jakby jego nastrój, jego nastawienie i przekazywane do odpowiedniej osoby, która wie, jak się takim delikwentem zająć. Czyli z takim oprogramowaniem, jeżeli na przykład będziemy dzwonić wkurzeni do jakiegoś call center, system rozpozna nasz głos i przekaże do osoby, która będzie się w stanie z nami dogadać. Ja jeszcze wspomnę może o smartfonach z Ubuntu. Ja kiedy pamiętam, kiedy rok temu byliśmy tutaj na M W C, na stoisku Ubuntu można było zobaczyć jedynie Nexusa chyba piątkę, jeśli nie mylę, albo Nexusa czwórkę i to, to były takie wersje demonstracyjne, nie wyglądało to specjalnie dobrze. A teraz na stoisku Ubuntu można już zobaczyć smartfony, e, które są w sprzedaży. Nie są to żadne topowe modele, trzeba przyznać, nie jakieś specjalnie e, designerskie perełki, e, smartfony B Q z systemem Ubuntu, ale to działa w miarę dobrze. Ważne, że firma Ubuntu wystartowała, że udało się, znaczy firma Canonical wystartowała i udało się Canonicalowi wejść w końcu na ten rynek smartfonów z tym swoim systemem i pokazywali też smartfon Meizu, który wygląda dość mocno jak iPhone sześć, właśnie ze, z systemem Ubuntu i powiem szczerze, że mi się to podobało. Co o tym sądzisz, Paweł?
No ja nie jestem przekonany jakoś za bardzo do Ubuntu. Ten system no, będzie po prostu niszowym rozwiązaniem, które gdzieś tam się będzie pojawiać od czasu do czasu, ale nie wróżę im sukcesu. Tak samo jak Windows Phone. On nadal nie jest popularnym systemem. W Polsce zdobył rynek, ale to jest wyjątek. Tak właściwie. A Ubuntu będzie jeszcze bardziej marginalny, jeszcze bardziej niszowy niż Linux w świecie komputerów. Tak samo tutaj będzie naprawdę, jeśli zdobędzie dwa procent rynku, to będzie już sukces. Mi się podobało znowu stoisko I B M-u i możliwość przejrzenia tych aplikacji, które stworzyli wspólnie z Apple.
No tak, te aplikacje y, są faktycznie wystawione, iPady i iPhony z tymi aplikacjami. Y, w sumie co, widzieliśmy aplikacje dla pilotów, jeszcze chyba kilka programów, jakiś kalendarz.
Mi się najbardziej podoba aplikacja sklepo-, sklepowa, w której ekspedienci mają podgląd na to, gdzie stoi klient w danym sklepie. Nawet w przyszłości będzie można rozpoznać tego klienta, czy to jest stały klient, kto to jest i z-, poznać jego całą historię zakupów. Więc to bardzo pomoże przy doradztwie, obsłudze klienta w tradycyjnym sklepie.
Ja, ja tylko wspomnę, że e, kiedy zaczęliśmy robić zdjęcia na stoisku Ubuntu, e, przepraszam, na stoisku I B M-a, to e, bardzo szybko e, podszedł do nas pan, e, przedstawiciel I B M, powiedział no photo, no photo. A dlaczego? Ponieważ na stoisku I B M-a byli też ludzie z Apple i przyznam się szczerze, że trochę jestem zdziwiony, że e, zarówno I B M, jak i Apple, a wydaje mi się, że to głównie Apple, bardzo podchodzi do tego w ten sposób, żeby tego nie fo-, żeby tych, tych aplikacji nie, nie robić ich zdjęć. Ja myślę, że prędzej czy później i tak zrzuty ekranu z tych programów trafią na rynek, a tutaj znowu jakby wychodzi ta taka sekretność Apple do bólu wręcz, yy, no przeszkadzająca generalnie, wydaje mi się, w, w zbieraniu informacji o, o tej firmie. No szkoda, że, że tak, takie podejście mieli do nas. Ciebie też przegonili chyba, co?
Tak, ale za to nie było problemu na stoisku na przykład Haiera, który prezentował całkiem przyzwoite telefony.
Wersja również dla seniorów. Był telefon z Androidem w specjalnej nakładce, która ma dużo większe przyciski, łatwy dostęp do latarki i przycisku S O S, a także obroża dla psa z wbudowanym G P S-em oraz smart zegarek dla seniorów, który też ma funkcję S O S i możliwość monitoringu danej osoby przez G P S-a. I bardzo fajny był smartfon na stoisku Glenn, Glee, jakoś tak widzieliśmy razem
G-, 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 Gionee.
Gionee i smartfon Elfie pięć i dwa milimetra grubości, na, naprawdę fajnie wykonany.
Tak, metalowa ramka, y, też przednia i tylnia ścianka ze szkła. I powiem szczerze, był cieńszy od iPhone'a sześć i ładniejszy od Samsunga Galaxy S sześć. Jak myślisz, ładniejszy czy nie?
Inny.
Inne moim zdaniem ładniejszy. Słuchajcie, to na tyle. Jutro znowu wracamy do hal targowych Fira Barcelona i będziemy dalej relacjonować dla Was targi Mobile World Congress w tym przepięknym, słonecznym mieście. Trzymajcie się, cześć!
Na razie.